Andrzej Gajcy, witam w programie Onet Opinie. Moim gościem dzisiaj w studiu jest wicemarszałek Sejmu, lider Lewicy, Nowej Lewicy dokładnie, byłego SLD, Włodzimierz Czarzasty. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Od razu no, pięknie pan wygląda, oczywiście już trochę weekendowo.
Spojrzałem, że się ładnie wygląda.
Pierwsze pytanie, bardzo poważne, to same poważne pytania. Dlaczego Lewica pomaga Prawu i Sprawiedliwości? Czy coś prezes Jarosław Kaczyński panu obiecał za to wyciąganie ręki w sytuacjach kryzysowych? No nie wiem. Niektórzy mówią, że może nawet swojego kota.
<laughs> Wie pan co? Charakterystyczne jest to, że w zależności do którego studia pójdę, to takich pytań mogę się spodziewać w jakichś określonych. Lewica nie pomaga żadnemu Prawu i Sprawiedliwości. Lewica w sprawie ratyfikacji środków finansowych dla całej Unii Europejskiej spotkała się z premierem rządu. Lewica nie uważa i nie będzie uważała nigdy, że opozycja totalna to jest dobry pomysł na Polskę.
A z prezesem Kaczyńskim pan rozmawiał?
Bo nie rozmawiam z prezesem Kaczyńskim, bo prezes Kaczyński nie jest premierem rządu. Wie pan,
Jest nad premierem.
jeżeli ktoś uważa, jest na pozycji opozycji takiej totalnej, że nie ma ochoty w ogóle w żadnej sprawie rozmawiać z premierem rządu, bez względu na to, czy nam się ten premier podoba, czy nie. Mnie się nie podoba. W sprawach na przykład pieniędzy, to pytanie oczywiście, wie pan, pójdę po bandzie, to znaczy korzystamy z szpitali, które są finansowane przez Ministerstwo Edukacji? Korzystamy z kolei państwowych? Wie pan, no to są granice absurdu po prostu, tak? Rozmawialiśmy z rządem na temat ratyfikacji i pieniędzy. I jeżeli będzie, i muszę panu powiedzieć, Lewica jest partią, która wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. I ja bym nigdy się nie podpisał pod taką sytuacją, żeby umowa ratyfikująca program pomocowy dla całej Unii Europejskiej została nieprzyjęta. Powiem panu więcej. Byłem w Unii Europejskiej 2 tygodnie temu. Spotkałem się przez przypadek z wiceszefową parlamentu, bo powinienem się spotkać z szefem Parlamentu Europejskiego, ale wyjechał. W związku z tym przyszła pierwsza wiceprzewodnicząca. Ona jest z Partii Ludowej. Pani z Malty. Wie pan, od czego rozpoczęła? Bo ona jest z Partii Ludowej, czyli tam ta Platforma Obywatelska, Tusk, PSL.
No od czego?
Serdecznie pana przepraszam za to, jak głosowała Platforma w Polsce. Powiedziałem, nie musi pani. Wszyscy się z tego śmieją.
Wie pan, ale my jesteśmy codziennie w Unii, nie tylko wtedy, <laughs> jak pan pojedzie, a wielu polityków, a także pana politycy z Lewicy nie wykluczają poparcia projektów Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o ten nowy Polski Ład, który został zaprezentowany. Doskonale pan wie, że to jest preludium do kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, który ma dać kolejną kadencję PiS-owi.
Proszę pana, ale
Czy wy będziecie popierać Polski Ład i te propozycje podatkowe?
Proszę pana, nie będziemy popierali żadnych propozycji Polskiego Ładu jako całości. Nie będzie głosowania pod tytułem kto z państwa jest za Polskim Ładem, kto jest przeciwko.
Ale no, to prawda. To prawda. Będą konkretne rozwiązania podatkowe, konkretne ustawy.
Będzie około 100 ustaw. Będzie około 100 ustaw. Proszę pana, w sprawie kwoty wolnej, w sprawie umów śmieciowych złożyliśmy projekt ustawy rok temu.
Czyli za tym zagłosujecie za tak.
Zlikwidowania umów śmieciowych. Jeżeli będzie projekt likwidujący umowy śmieciowe, a zobaczyliśmy w trakcie pandemii, kto najbardziej ucierpiał i kto pierwszy został wymieciony z umów śmieciowych, to właśnie śmieciówki zostały zmiażdżone, zniszczone, tak?
Tak zwana klasa średnia. To prawda. Czyli za tym zagłosujecie za tak.
W związku z tym, no, znaczy, nie wiem, proszę pana, no, za swoją ustawą zagłosujemy. Czy pan uważa, że jeżeli będzie głosowany postulat lewicy trzech głównych partii lewicowych od zawsze, od momentu, kiedy te partie powstały, kwoty wolnej od podatku na przykład 12 razy najniższa pensja miesięczna, to pan uważa, w tej sprawie złożyliśmy też projekt, to pan uważa, że Platforma Obywatelska będzie przeciwko głosowała?
No to zobaczymy, oni są zdolni naprawdę do wszystkiego.
Nie.
A jak zagłosujecie za podniesieniem składki zdrowotnej?
Nie chciałem, proszę pana, ich krytykować, no ale jeżeli pan uważa, że tak jest.
Ale proszę krytykować.
Nie, nie krytykuję braci.
A jeśli chodzi o podniesienie składki zdrowotnej, czyli de facto podniesienie podatków w zasadzie dla bardzo wielu ludzi, którzy zarabiają 7-8 tysięcy brutto na rękę miesięcznie.
Proszę pana, jeżeli... Proszę pana, nie uważam, żeby partia opozycyjna powinna głosować za podnoszeniem podatków. W związku z tym, jeżeli będziemy mieli stanowisko klubu w tej sprawie. Jeżeli chodzi o mnie, będę namawiał swoje środowisko do tego, żeby być przeciwko możliwości odliczania składki, czyli temu, co jest w tej chwili. Wysłuchamy stanowisk partii, przyjmiemy jakąś decyzję. Ale wie pan, ja bym chciał widzieć ustawę w tej sprawie, bo najfajniej jest dzielić po prostu skórę na niedźwiedziu wtedy, kiedy ten niedźwiedź hula po puszczy. Będziemy mieli ustawę, będziemy patrzyli. Osobiście uważam, że jeżeli jest tak, że jest składka, będzie zakaz odliczania tej składki, zostanie bardzo wiele ludzi pokrzywdzonych. W związku z tym słyszę w tej chwili, że rząd się zastanawia nad tym, jak rekompensować różnym ludziom i środowiskom. To chcę zobaczyć ustawę. Jeżeli chodzi o mnie, nie jestem za podwyższaniem stawek, ale jestem za kwotą wolną od podatku.
Dobrze, ale jeżeli będzie ustawa, która podnosi składkę zdrowotną, bo to jest bardzo konkretna propozycja, o której już w zasadzie od samego początku mówi premier Mateusz Morawiecki, Prawo i Sprawiedliwość, do 9%, To SLD będzie za czy przeciw?
No, będę namawiał SLD, żeby było przeciw.
Lewica, przepraszam, już nie ma SLD.
No to wie pan, ciągłość.
Jestem przyzwyczajony.
Proszę pana, czy pan jest redaktorem jednej redakcji, czy drugiej, nadal jest pan redaktorem. W związku z tym nie ma tu problemu.
Tylko wie pan, są tacy, którzy mają wiele za złe panu, że pan zwinął sztandar SLD, na przykład Leszek Miller.
Uważam. Proszę pana, mam luksus z panem premierem Leszkiem Millerem wielki, gdyż nie muszę komentować słów człowieka, który nie jest członkiem mojej partii. Pan Leszek Miller jest w tej chwili bez...
Ale jest ikoną lewicy, przecież jednym z tuzów lewicy.
Proszę
No, sam pan nie tak dawno, 3 minuty temu, przywoływał wejście Polski do Unii Europejskiej.
pana, pan Leszek Miller,
To jest zasługa Leszka Millera, rządu lewicy, SLD.
pan Leszek, no nie, to jest zasługa lewicy. Pan Leszek Miller, no dobrze, no ale chce pan usłyszeć, czy pan chce powiedzieć?
No, ale był premierem wtedy. Proszę bardzo.
No i dobrze. Pan Leszek Miller jest wielką postacią polskiej lewicy. Szanujemy wielkie postaci polskiej lewicy, Józefa Oleksego nieżyjącego, pana Cimoszewicza, Belkę i Millera oraz największą postać polskiej lewicy Aleksandra Kwaśniewskiego, prezydenta. Każdy ma swoje zasługi i zawsze będę o Millerze w tym kontekście mówił dobrze, ponieważ
Nawet jak on będzie źle mówił o panu, rozumiem.
zawsze, proszę pana, bo po prostu każdy ma swój sposób wypowiadania się, każdy ma szacunek do innych ludzi albo go nie ma. Nie będę w związku z tym, każdy ma swoje plusy i minusy, tak samo ja. Leszek Miller wprowadził Polskę do Unii Europejskiej i super. Za Leszka Millera żeśmy zdecydowali się popierać Magdalenę Ogórek, to też jest fakt, nie mówię o tym negatywnie, po prostu tak jest. Leszek Miller jest jedynym politykiem lewicy, za którego kadencji lewica wypadła z Sejmu. Nie ma, wie pan, nie ma żadnych słów krytyki, po prostu tak jest, tak?
Wiele Leszek Miller ma na swoim politycznym rachunku. Ale rozumiem, że rozmawiacie dzisiaj normalnie ze sobą, ręce sobie podajecie, nie nogi, jak to kiedyś niektórzy deklarowali.
Tak, proszę pana. Proszę pana, politycy lewicy mają w stosunku do siebie wiele dystansu, bo jakby go nie mieli, to by musieli się zjeść. A my mamy po prostu i się kochamy, tak?
Dobrze, to a propos jedzenia, jak będzie dzisiaj w Senacie i czy kandydatka pani senator Lidia Staroń może liczyć pana zdaniem na pozytywny wynik głosowania w Senacie?
Znaczy muszę panu, nie wiem jak będzie.
No bo zakładamy oczywiście, chyba że pan mnie teraz zaskoczy naszych widzów, dwójka senatorów Lewicy będzie przeciwko głosowała, prawda? Tu się nic nie wydarzy.
Proszę pana, dwójka senatorów lewicy będzie głosowała tak jak zawsze opozycja. Chociaż oczywiście moglibyśmy obsłużyć jednym senatorem windę, a drugą panią senatorką na przykład pomyłkę w głosowaniu.
No to proszę może to zrobić dla bezpieczeństwa, to różnie może być dzisiaj.
Ale nie zrobimy tego, gdyż piętro jest takie, jakie jest i można wejść po schodach. Natomiast mówiąc poważnie, bardzo, jeżeli pani Lidia Staroń dzisiaj nie zostanie rzecznikiem praw obywatelskich, to nie należy się spodziewać, że jakakolwiek osoba wspierana przez PiS zostanie rzecznikiem praw obywatelskich.
A może zostanie komisarz wówczas i Prawo i Sprawiedliwość po prostu ręcznie przejmie.
No ale pyta się pan o dziś, tak? Jeżeli chodzi o dziś, to jeżeli pani Staroń nie zdobędzie przewagi, to uważam, że już PiS nie, znaczy ja oczywiście nie jestem za panią Staroń, bo ja znam panią Staroń i uważam, że byłaby fatalnym rzecznikiem praw obywatelskich.
A dlaczego byłoby fatalnym?
Bo się na tym nie zna. Bo jedyna jej kompetencja to jest to, że chce nim zostać. Nie zna się, po prostu jej droga życiowa ją predysponuje do innych funkcji, na przykład do bycia senatorem. Natomiast absolutnie nie ma kwalifikacji na to, żeby być rzecznikiem praw obywatelskich. Bo po pierwsze trzeba mieć stosowne wykształcenie, po drugie trzeba mieć stosowną neutralność, której nie posiada. Po trzecie nie trzeba być politykiem tak wysokiego szczebla jak senator. Po czwarte trzeba mieć bardzo, bardzo, bardzo wiele empatii w wielu sprawach.
No dobrze, a widzi pan jakieś wyjście z tej sytuacji, bowiem jeśli rzeczywiście tak się stanie, że pani Lidia Staroń przypadnie w Senacie, a Adam Bodnar za chwilę będzie musiał opuścić ten urząd, który zajmuje, to co wtedy? No, konstytucyjnie nie mamy Rzecznika Praw Obywatelskich. Widzi pan jakieś rozwiązanie z tego impasu, jaki powstał?
No dobrze. No, będziemy zgłaszali następne osoby do momentu znalezienia.
A ma pan jakieś nazwisko kogoś z lewicy, który mógłby wystartować?
Proszę pana, ale gwarantuję panu, że nie jestem z Platformy Obywatelskiej i nie opowiem przed spotkaniem ze swoim klubem, jakie mam nazwisko i jedne, drugie albo trzecie. To są decyzje czterech partii, które są w klubie Lewicy i będę szanował i szanuję jakby ten kierunek myślenia. No trzeba wybierać, trzeba szukać konsensusu, a do tego momentu przecież rzecznik prasowy, że RPO przecież ma swoich zastępców, tak? No, żeby instytucja będzie funkcjonowała. Instytucja przecież się nie rozwali.
Jak jesteśmy przy Platformie, pan wspomniał to sakramentalne i ostatnio fundamentalne pytanie. Donald Tusk pana zdaniem wróci na białym koniu i uratuje Platformę i opozycję, czyli także i was.
Ja nie czuję się jakoś zagrożony, natomiast muszę panu powiedzieć, że to są bardzo poważne decyzje. To jakby pan popatrzył na tych polityków, którzy starali się wrócić albo starali się patronować jakimś przedsięwzięciom, to zacznę od człowieka, którego bardzo szanuję i podziwiam, Aleksandra Kwaśniewskiego.
To niewiele z tego wyszło.
No, Europa Plus, on patronował temu ruchowi dużo.
Ktokolwiek to pamięta, już wie pan, <laughs> dawno było.
Dobrze, no wie pan, no ja pamiętam właśnie w polityce trzeba pamiętać takie rzeczy i trzeba dawać przykłady.
No ja też pamiętam, ale myślę, że... Ale ma pan rację, że takie powroty się nigdy nie udawały.
Nie udało się. Jeżeli chodzi o Leszka Millera, o którym ciepło mówiłem i ciepło będę mówił tylko, no to on wrócił w pewnej chwili drugi raz na przewodniczącego partii i doprowadził, że tak powiem, stan do tego, że ta partia wypadła z Sejmu. Pomimo tego, że się spotykał z Kaczyńskim, tam szukał rozsądku we wszystkich miejscach. Po prostu generalnie tak jest. Więc wie pan, przede wszystkim jest pytanie takie, czy pan Tusk tego chce? Czy on faktycznie jest w stanie wstawać o 5 rano i kłaść się o 2 w nocy? Nie wiem, ja z panem Tuskiem, bo to taka tajemnica może ciekawa, nigdy w życiu nie rozmawiałem, nie znam.
Nigdy, ani razu?
Nie. Nie znam pana Tuska, ale cenię go jako polityka i tam opowie, ja się nie boję żadnych polityków. Dobrze by było, gdyby ludzie różni wsparli źle działającą w tym względzie opozycję i żeby ta opozycja z PiS-em wreszcie wygrała. Mam nadzieję, że za 2 lata się to stanie.
Ale wie pan, to Leszek Miller mówił nie tak dawno, że jedyną osobą, jedynym politykiem, który jest w stanie jako lider opozycji pokonać Jarosława Kaczyńskiego, to jest właśnie Donald Tusk.
Także no tak, ale wie pan, to są takie wspominki z daleka, tak? Z rządu na uchodźstwie, z Brukseli, tam tak mi się wydaje. Raczej patrzę na to, nadal mówiąc ciepło o panu Leszku Millerze, że szuka miejsca na listę, żeby wystartować ponownie w wyborach do Europarlamentu, które, jak wiemy, stanowisko jest z różnych względów fajne. No, na pewno nie będzie to lista lewicy, w związku z tym rozumiem, że w tej chwili, zresztą z tego co pamiętam, Leszek mi opowiadał, to jego marzeniem zawsze było to, żeby być wicepremierem przy Tusku.
Zwłaszcza, tak.
W związku z tym, dlatego zresztą uważam, mieliśmy takie notowanie, jakie mieliśmy, bo właściwie ta lewica za czasów mojego poprzednika wiele się od Platformy Obywatelskiej nie różniła.
Ale reasumując ten wątek Donalda Tuska, widzę, że pan nie pokłada dużych nadziei w powrót byłego premiera. Bo wie pan, w Platformie Obywatelskiej, choćby niedawno Bartosz Arłukowicz w tym studiu mówił, że powrót Donalda Tuska jest w zasadzie przesądzony i to będzie punkt zwrotny w polskiej polityce.
Proszę pana, w Platformie Obywatelskiej na pewno są potrzebne w tej chwili duże zmiany, żeby była jasność. My w przeciągu ostatniego tam 2 miesięcy straciliśmy 1,5% punktów, tak, jeżeli chodzi o wsparcie. Wiemy, analizujemy przyczyny, znamy te przyczyny i wiemy, jak to naprawić. Natomiast jakby pan popatrzył na naszych przyjaciół z Platformy Obywatelskiej, no to jednak to jest, oczywiście, że tak.
Wciąż przyjaciół?
Wie pan, no, strona opozycyjna może mieć różne zdania w jakiejś sprawie, natomiast generalnie cel jest wspólny, żeby zmienić sposób myślenia o Polsce, a tego się nie da zrobić, jeżeli PiS będzie rządził nadal.
No ale wie pan, jeżeli ktoś jest partią dominującą, opozycyjną największą i miał 30%, a ma 13%, to wtedy się dzwoni albo do Boga, albo do Tuska, albo do kogokolwiek innego, do kogo ma się telefon.
Zatem powtórzę, czy Donald Tusk może być wybawicielem dzisiaj dla opozycji, dla Platformy? Tak, nie?
Znaczy dla Platformie może w krótkookresowym, znaczy w takim czasie 3-4 miesięcy pomóc w notowaniach, w dłuższej perspektywie moim zdaniem nie. A co do opozycji, proszę pana, opozycja ma swoich liderów, są partie, które mają swoich liderów i wydaje mi się, że nie będzie takiej osoby, która te wszystkie partie zjednoczy. Notabene o wiele większe kompetencje w notowaniach ma do tego, żeby wspólnie rozmawiać z empatią i z otwartością, pewnie Hołownia. Też jestem ciekawy kontaktów między panem Trzaskowskim a panem Tuskiem, bo przecież to też jest ciekawe, ale wie pan, to nie jest nasz problem na szczęście jako lewicy.
Bardzo dziękuję. I tutaj stawiamy kropkę. Moim Państwa gościem był Włodzimierz Czarzasty.
Dziękuję serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Miłego weekendu.